Cześć, witajcie, z tej strony MafiaSolec, a jak widzicie sami, witam was w kolejnym oto takim vlogu, dzisiaj bardziej wiosennie, dzisiaj znajdujemy się na polu u pana Krzysztofa, ale w troszkę innym sprzęcie, ze mną jest Damian oczywiście, jak tutaj widzicie, ale do Damiana przejdziemy za chwilkę, zobaczycie z jego perspektywy, on tu poopowiada troszkę o maszynkach.
Witam.
Pewnie będziecie zaraz zadawali pytania, z jakiej racji tutaj Kubota, jak tam pan Krzysiu, widzicie, prasuje swoim case'em. Wszystko jest przygotowywane na pokazy, które odbędą się w środę 24 maja. Był właśnie filmik na tym samym kanale, nie wiem kiedy też się to ukaże, bo jeszcze w poniedziałek ma być tu bardzo dużo prac, ma być tu wszystko rozstawiane, wiecie, przewracanie, zwijanie, prasowanie, owijanie, wszystko ma tu się dziać, także pewnie jeszcze sobie coś dogramy, no chyba że dzisiaj będzie wystarczająco dużo materiału, abyśmy mogli coś z tego skleić, ale to dobrze, no bez zbędnego gadania ja daję już kamerę Damianowi i resztę już o wszystkim opowiem wam.
Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Damian Wasilewski, pracuję w firmie Polsat. Jestem na dziale Kuboty, jak widać pracujemy dzisiaj u pana Krzysia, jak wcześniej kolega powiedział. Obecnie przygotowujemy pole do pokazu. Wycinamy zbędne powierzchni pola. Zostawione, jak mamy, widzimy, troszeczkę dalej na pokaz.
Na pokaz, który może sami zobaczycie, mam nadzieję, że ktoś się pojawi, żeby sobie właśnie zobaczyć. Wszystko mówię, wszystkie informacje odłącznie pokazu właśnie macie w tym filmiku pokazowym, także jak ktoś jest z Mazowieckiego, chce sobie przyjechać sprawdzić, naprawdę będzie dość dużo, bo będzie chyba 6 ciągników, tak?
Do 10.
O kurde!
Około 10 ciągników będzie.
No to takie dość większe pokazy, no jest zaproszonych ponad 500 osób, także jakby chociaż część tego przyszła, to już by naprawdę pokazy były udane, no bo najczęściej na pokazach jest no około 100, 150, 200, to już tak jest naprawdę maksimum, bo tak jak zawsze jeździmy na pokazy, to tak wypada głównie, no co, no tutaj prace zielonkarskie, nie?
Większe pokazy.
Wszystko związane z cięciem trawy, z owijaniem, z wszystkim do krów związane.
Jeszcze kolega nie wspomniał, że jeszcze będziemy prezentować swoją nowość Kuboty, serię M7, która występuje w mocach 130 koni, 150 koni, 170 koni. My będziemy prezentować z pługiem pięcioskibowym, który będzie zabierał nawet do szerokości 3 metrów, ponad 3 metrów. Zestaw będzie pracował tutaj też u pana Krzysia na trawie, także zapraszam wszystkich. Zapraszam wszystkich na zobaczenie tej premiery właśnie.
Czyli nie tylko zielonkarskie, ale też jakieś prace polowe będą też i na przykład paszowóz będzie chyba, tak?
Polowe uprawy. Tak, paszowóz Alimy, rozrzutnik obornika Alimy też będzie, tylko będzie aby postawione tak na wystawie. Na wystawie będzie.
No tutaj jak właśnie nie przedstawiliśmy, dzisiaj siedzimy w Kubota M135GX.
GXS z miękką osią.
Teraz możesz rozwinąć trochę tematu na temat tego ciągnika, no i kosiarki, bo naprawdę mało gdzie spotykany jest taki sprzęt, w którym dzisiaj tutaj pracujemy.
Siedzimy w modelu 135GX, to jest model 140 konny z miękką osią. Ciągnik z trzema zakresami biegów pełzającymi w standardzie, polowymi i drogowymi, szosowymi, to co tutaj pokazuję. Na każdym z zakresów jest 8 biegów bez sprzęgła, pod obciążenie zmienianych guzikami albo w gałce tutaj po prawej stronie od zmiany zakresu, albo w podłokietniku. Dalej mamy załączanie WOMU elektrohydrauliczne w tym modelu. Zmiana prędkości WOMU znajduje się z tyłu w kabinie z prawej strony, jak widzimy pod radiem. No, dwie pary wyjść hydraulicznych też w standardzie ciągnik ma. Jeden ze stałym wydatkiem, a drugi z pozycją siłową. No i przejdźmy może trochę do podnośnika. Podnośnik jest EHR oczywiście, ze zmienną prędkością opuszczania cięgieł, potencjometrem regulowanym i też funkcję podnoszenia i opuszczania mamy w podłokietniku. Także w podłokietniku mamy tak zwaną fajną pamięć obrotów, ustawioną też w podłokietniku. Także pracując w polu, jeżeli ustawimy wszystkie funkcje, o, kotek nam ucieka.
O, jak ucieka, jak ucieka.
<laughs> Ucieka, zostanie bez nóg. Możemy pracować wszystkimi funkcjami ciągnika w podłokietniku. Jak widzimy, kabina moim zdaniem z najlepszą widocznością.
Bardzo No to właśnie też chciałem dodać. Sami zobaczcie, no kurczę, miejsca też jest tutaj, często można się spotkać w ciągnikach, gdzie jest bardzo mało miejsca dla pasażera. Tutaj w tym ciągniku na pewno się z tym nie spotkamy, bo ja naprawdę tutaj już no, od ponad godziny siedzę i po prostu mam jak w raju, można tak powiedzieć. Też tutaj bardzo fajnie jest zrobiony ten panel, że on nie zasłania dużej części, tak jak na przykład teraz sianokosy, w innych ciągnikach te panele są często wyżej o wiele, przez co trzeba się troszkę tam natrudzić, żeby zobaczyć, czy kosiarką gdzieś tam dociąć, wiecie, w jakichś trudniejszych miejscach. No ale tutaj wszystko, jak sami też widzicie, do tyłu spojrzeć, wszystko bardzo fajnie widać. Także no, jeśli chodzi o przestronność kabiny, tutaj też na pewno dużo, w wielu ciągnikach.
Tak, jeszcze chciałbym wspomnieć, że klimatyzator właśnie, tak, filtr, klimatyzator, nawiewy, chłodnica są umieszczone pod siedzeniem.
No.
Dlatego tutaj u góry mamy bardzo dużą widoczność nieograniczoną, dedykowaną właśnie głównie do ładowaczy czołowych.
No i co, teraz można przejść do kosiarki, bo no tego to na YouTubie jest bardzo mało.
Tego modelu jest bardzo mało, bo to patent jest jedynie tylko Kvernelanda, bo wspomnijmy o tym, że Kubota wykupiła licencję Kvernelanda i Kverneland robi kosiarki właśnie dla Kuboty. To są jakościowo niezmienione maszyny. Jedyne co się zmienia to, jak widzimy, kolor. Kolor i oznaczenia tych sprzętów. Ta kosiarka jako jedyna, może później wyjdziemy sobie zobaczyć to z bliska, Ale i na wejściu promocyjnym właśnie też mamy to nagrane, że na każdym dysku występują trzy noże. Trzy noże, dyski są trójkątne.
O.
Trochę ciąża. Dyski są trójkątne. Nie ma czegoś takiego, że jeżeli się znajdą dwa nożyki wzdłuż listwy, nie ma zjawiska niedocinania.
Dobra, to... Dobra, wracamy po takiej małej przerwie, bo jednak mówimy, a nie będziemy wszystkiego nagrywać na jednym polu, też mieliśmy i telefon. A troszkę sobie akurat teraz posłuchacie, jak to wszystko ładnie chodzi.
Akurat może ją złożymy do transportu bardzo szybko,
Ale cicho jest, naprawdę, wyciszenie w kabinie.
jak w samochodzie.
<laughs>
Jak w samochodzie.
A później właśnie wyjdziemy jeszcze, pokażemy wam, jak to z zewnątrz wygląda.
Już kawałek widzimy trochę tych trójkątnych dysków, jak są ułożone.
Czekaj, tu nam...
Tak naprawdę tą kosiarką dyskową z trzema nożami tnącymi na każdym dysku możemy jechać z nieograniczoną prędkością. No wiadomo, musimy się liczyć z przeszkodami na polu, tak jak kretowiny, kamienie, nierówności, ale jeżeli jest bardzo równe pole, to możemy sobie śmigać. Akurat tym modelem sobie śmigamy nawet do 40 km na godzinę.
Dzisiaj jeździliśmy chyba nawet tutaj na tym kawałku, widzicie, prosto, wiemy co jest pod spodem, jest dobrze wszystko przygotowane.
Tak, na tym prostym.
Także dzisiaj sobie trochę pomykaliśmy i naprawdę efekt jest powalający. Teraz wjedziemy sobie tu jeszcze hektarowy taki kawałek mamy, dość dobra gęsta trawa. Zobaczymy, może jak będzie tutaj ciekawie. Tu mamy hydrant tylko, więc trzeba będzie na niego uważać.
O. Linia energetyczna.
A no faktycznie.
No. Nawet jak ściągaliśmy wczoraj tą kosiarkę, to musieliśmy ją zdjąć z lawety, bo nie mieściła się przy wjeździe u pana Krzysia, tam zawadzała o linię i nawet kierowca mi mówił, że musieli ją do pory opuścić, bo też zawadzała.
Aha. A, no tak. Aha.
<laughs> Także no, ją rozłożymy. O, tak teraz.
I lecimy.
Poszło.
Poszli.
Możesz ogólnie teraz pogadać tak jak sobie wcześniej na luzie trochę gadaliśmy o tych tryskach, o tych pompach, bo to naprawdę ciekawe było.
No, trzeba zacząć o tym, że Kubota jest największym producentem, jeżeli chodzi o jakość i o ilość sprzedanych silników na rynku w ciągu roku. Kubota jest liderem i Kubota ma zastosowania silników nie tylko w ciągnikach rolniczych, ale także ładowarkach Merlo, Ausy, koparkach Komatsu, Bobcatach i jeszcze wielu innych firm, bardzo znanych marek także na rynku. Także no, to wynika z precyzji tych silników i zastosowań.
Tak jak mówiłeś, japońska technologia.
Silnik, tak, japońska technologia, myśl przewodnia. W tym modelu akurat 140-konnym tutaj mamy tą cichą pracę, bo jeżeli chodzi o pracę silnika, to tutaj silnik jest prawie że jak pszczółka, ja to nazywam, w ogóle tego nie słychać. Fakt, że kabina jest wyciszona, ale z zewnątrz, jeżeli byśmy stali i przysłuchiwali się pracy tego silnika, to jedynie co słyszymy w tym ciągniku to hydraulikę, odgłosy hydrauliki, hałasy. A jeżeli chodzi o silnik, to jest tak zaawansowany i tak doprecyzowany, że no po prostu nie słychać jego pracy, tak? Silnik ma w bloku wyżłobienia takie odlane, w których się znajdują dwa wałki wyrównoważające ten silnik, odbierające wszystkie drgania. Te wałki nie dodają mocy ani nie ujmują ciągnikowi, mają tylko za zadanie jedynie co poprawić charakterystykę pracy, wychwycić wszystkie wibracje. Te wałki są podłączone do rozrządu oczywiście w silniku. Także tutaj, jeżeli chodzi o doloty do kolektora ssącego, do wydechowego, one nie są pod takim, jakby to nazwać, pod bezpośrednio dostawane do komory spalania, tylko one, jakby to określić fajnie, są pod takimi zawirowaniami. Do powietrza, które się dostaje do komory spalania, ono nie idzie bezpośrednio, tylko ono wchodzi w taki wir i to ma poprawić, właśnie nam poprawia, no głównie wpływa na spalanie tego silnika, o oszczędność, jeżeli tu chodzi. Ono lepiej wymiesza, lepiej jest mieszanka paliwowa wymieszana z powietrzem. To jest główna myśl tego właśnie rozwiązania. Jeżeli chodzi o wtryski, wtryski tutaj są, wtrysk nie jest podawany z jednego strumienia, tylko tutaj jest mieszanka podawana z 6 strumieni w takim do komory spalania, co nam jeszcze bardziej poprawia właśnie wymieszanie tej mieszanki paliwowej i jeszcze lepsze zaoszczędzenie paliwa, wykorzystanie w moc wszystkiego.
No, tu akurat sobie lecimy około 27 na godzinę sobie tniemy.
Teraz sobie trochę poćwiczymy. No to wyobraźcie sobie, że jeszcze tak ponad dyszkę byśmy mogli tutaj dołożyć.
Tylko nam brakło pola. <laughs>
No tutaj nam tak, ale może w następnym przejeździe już wiemy, mamy odcięte właśnie od poprzeczniaka, więc teraz powinno być o wiele łatwiej.
No tak. Zrobimy kółeczko i pokażemy, co potrafi. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, tutaj ograniczeń prędkości do tej kosiarki nie ma, po prostu nie istnieją. Jeżeli są warunki polowe, że jest równe, nie ma takich przeszkód jak kretowiny, czy kamienie, czy nierówności, możemy sobie śmigać nią do oporu, do końca.
No na 1000 obrotów jest ustawiona, tak?
WOM do tej kosiarki jest ustawiony na 1000 obrotów i ciągnik musi mieć właśnie tą funkcję na 1000 obrotów WOM-u.
Chyba że byś jeździł, nie no, jakbyś jeździł wolniej, to i tak mimo wszystko ona by nie docinała chyba.
No nawet ruszyłem na 540, to nie ucinała ta kosiarka, tylko urywała to.
No to tam właśnie taki kawałek mieliśmy na początku, zanim zostało wszystko ustawione.
Tak, tak.
I tak się właśnie zastanawiałem, czy to zależy też od prędkości, czy od właśnie tego, bo jakbyśmy jeździli wolniej.
O, od obrotów właśnie wałka. A wyskoczymy na prostą.
Tutaj jak ktoś kojarzy, 2 lata temu kiszonka była tutaj nagrywana na tym polu. To pędy tak fajnie zapieprzały, to tak się kurzyło.
Mamy szóstkę, siódemka i ósemka. I lecimy.
No i tak to pole ubywa.
I lecimy sobie 40, kochani. No, trochę ciężko go opanować, ale dajemy radę. Może spójrzmy, co tam się z tyłu dzieje.
Naprawdę efekt jest, powiem wam, bajka.
Dobrze, że ma
Nie wiem, czy na YouTubie aż też taki efekt będziecie mieli jak tutaj, ale robi robotę. Powiem wam, robi robotę, jak są pola równe, wiecie na nich, co można się na nich spodziewać, to kurde, no praca to umilona jest tym sprzętem, że...
maksymalnie. No tutaj mamy jeszcze plus wykorzystania tych 8 biegów pełnych pod obciążeniem. Ja oczywiście cały czas z tej możliwości korzystam. Od jedynki do ósemki się rozpędzam bez problemu, korzystając tylko z dwóch funkcji plusa i minusa, tak? W podłokietniku. Tak, także
A.
chyba kretowin trochę było.
O, i tu mamy taki prosty kawałek, przy którym też możemy sobie poszaleć.
O. I lecimy.
No myślę, że z zewnątrz by był lepszy efekt tej prędkości.
Nie wiem, czy mówiliśmy, ta kosiarka ma 3,2 metra?
3,20. Szerokość robocza tej kosiarki to 3,20.
3,2. Są mniejsze modele, są mniejsze, wiesz, modele inne tej kosiarki, czy oni robią tylko jedną tą taką kosiarkę z takim modelem i...
To są jeszcze kosiarki, tu jest pełna gama różnych kosiarek. To są kosiarki zaczynające się, podejrzewam, od 1,80 m pewnie.
Aha.
Zacznijmy od tego, Kverneland czy Kubota nie dopuszcza czegoś takiego jak liczba dysków na przykład 3, 5, 7, nieparzyste. Muszą być liczba dysków parzysta.
O.
I tutaj mamy albo 4 dyski, albo 6 dysków, albo 8 dysków. Nie ma czegoś takiego, że jest 7 i dwa dyski zarzucają na jeden i jest efekt niedocinania kosiarki, tak? Tutaj muszą być parzysta liczba dysków na każdej kosiarce, tak jest.
To tego nie wiedziałem. Jeszcze czymś mnie zaskoczysz?
A jeszcze cię zaskoczę.
Dzisiaj kurde, to już mnie naprawdę z wieloma rzeczami zaskoczyłeś. <laughs> Także mówię, no najczęściej ludziom maszyny Kubota, no ciągniki kojarzą się z taką typową komunalką. Bynajmniej ja jeszcze do kilku dni wcześniej Kubota też zaczęła mi się kojarzyła mi się z taką komunalką, ponieważ u nas na komunalce mają właśnie Kubotę, jedną mieli, teraz już drugą mają i praktycznie gdzie się nie spotkam, to właśnie, a to takie są prace jakieś nie bardzo w rolnictwie, nie? Ale teraz od niedawnego czasu, rozmawiając z kilkoma osobami, zaczynają te Kuboty wchodzić na taki dość duży pułap i rolnicy zaczynają je kupować. I na YouTubie też się można z tym spotkać.
No jesteśmy na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o sprzedaż Kuboty w Polsce, tak?
No właśnie słyszałem, że tam Zetor chyba i New Holland, tak?
Zetor, no i New Holland, jeszcze John Deere jest naszym konkurentem takim poważnym. Ale Kubota właśnie zmierza do tego, żeby właśnie robimy wszystko, by właśnie zawinąć na pierwszym miejscu, takim można powiedzieć zasłużonym, bo jeżeli chodzi o jakość, precyzję japońskich ciągników, to po prostu trzeba się dotknąć tego, przejechać, zobaczyć. Oczywiście mamy coś takiego jak testy. Możemy sobie ciągnik wziąć, przetestować ze swoimi.
Ja będę może coś takiego miał.
Tak, tutaj.
Jeszcze tutaj trochę jest taki spoiler mały zrobimy, bo może właśnie po żniwach będę miał Kubotę na testy. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, albo to będzie coś grube talerzówka, albo może nawet i na orkę. Także coś będziemy na pewno rozkminiać, także jeszcze mnie zobaczycie tutaj w pracy na pewno przy Kubocie.
Może coś z orką.
Możemy też od razu powiedzieć, że chyba będzie z tego oddzielny filmik w poniedziałek. Będzie więcej prac, tak jak już wspominałem na samym początku. O kurde, nam zając tu ale nie, chyba ucieknie sobie.
Chyba ucieknie. <laughs>
Mam nadzieję, że jest szybszy niż 40 na godzinę.
No,
Myślę, że trochę wolniej mu to idzie.
ale chyba zaraz, o, zwrócił tempo w prawo, odbił na rondzie. Także powiem wam, że poniedziałek jeszcze się szykuje taka bardzo ciekawa akcja, bo naprawdę wtedy maszyny będą pracowały, tutaj będzie wszystko rozstawiane i w ogóle ustawiane. Także na pewno pozwiedzamy sobie każdą maszynę na ich tematy, troszkę też sobie posłuchamy, Damian na pewno nam poopowiada. I zobaczymy, no będą też inni pracownicy, też może trochę nam coś tutaj udzielą krótkich wypowiedzi i zobaczymy i mam nadzieję, że ten poniedziałkowy vlog pojawi się w następnym tygodniu i na pewno też będzie bardzo ciekawy. Dzisiaj z samego takiego cięcia, troszkę o tej jednej danej maszynie, o kosiarce, o ciągniku sobie porozmawialiśmy i myślę, że wam się na pewno to spodoba. My będziemy chyba sobie tak powoli też kończyć, żeby już tutaj Damiana nie stresować. Ale myślę, że jak na pierwszy raz tak mu nawet bardzo dobrze poszło, więc bardzo dobrze, dałbym mu takie dobre 9 na 10.
O!
I powiem wam, że może Damian, długo tak namawiam troszeczkę, założyłby właśnie taki kanał, bo jak sami widzicie, on bardzo dużo pracuje na pokazach, ma też swoje gospodarstwo, też kręci tam filmiki, ale nie ma na to czasu za bardzo i polecam mu jak najbardziej taką kamerę na głowę GoPro, żeby sobie założyć i często w takich właśnie pracach, gdzie nie ma czasu coś nagrać, kręciłby takie filmiki, więc możecie go tam w komentarzach podbudować jakoś i może coś ciekawego z tego wyjdzie.
Tak, tak. Jestem na bardzo dobrej drodze tutaj, jeżeli mnie tu kolega namawia. I bardzo poważnie o tym pomyślę. Może coś...
Fajna sprawa, no bo mówię, masz dar do rozmawiania o tych maszynach, ale też i mówię, masz tą możliwość, że ty sprawdzasz dużo maszyn, jeździcie na te pokazy i w ogóle to wszystko od innej strony, mógłbyś takie coś pokazać, bo tego jeszcze nie ma i to by było bardzo fajne, także mówię, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. My jak na razie szykujemy się na ten poniedziałek, miejmy nadzieję, że tylko pogoda nam tego wszystkiego nie zepsuje.
Tak, bo tutaj główną rolę właśnie gra z nami pogoda.
Ona tu zawsze
Żeby nam tu figlów nie zaczęła płatać.
jest naszym wykładnikiem. No i co, my będziemy dzisiaj kończyć. Myślę, że tam około 15 minutek, nawet troszkę więcej wyszło, co mieliśmy powiedzieć, to powiedzieliśmy najważniejsze rzeczy. Ja wam powiem, że zaczynam się o Jezu, nie brakuje mi teraz. Zaczynam zmieniać zdanie na temat tej Kuboty.
Jesteś w szoku po prostu, przyznaj się.
Jestem, mogę powiedzieć, że tak, bo tutaj jak już byłem na firmie, o Jezu, kiedy ja byłem na firmie u was?
<laughs>
3 dni temu.
3 dni temu.
3 dni temu byłem we wtorek, w środę. W środę byłem, już się tak wiele nasłuchałem, potestowałem sobie, pojeździłem, posprawdzałem i powiem wam, że naprawdę Kubota zaczyna no, na taki fajny pułap wchodzić, ale to mówię, to trzeba jeszcze czasu i rolnicy też się powinni o tym przekonać. Moje zdanie na razie Tak jak powiedziałem, jest na plus na pewno, jak dla tego ciągnika. No i maszyny też całkiem, całkiem fajne, bo widzę, że no, ja jak sam wspominałeś, nawet kombajny podobno zbożowe mają być. To już?
Tak, są w planach no w odległości tam bardziej tak około 3-4 lat mi się wydaje. Choć jeszcze nie wiadomo, ale są przymiarki, żeby właśnie były kombajny zbożowe do takich gospodarstw średnich. To by były najbardziej popularne modele.
Mhm.
Takie średnie to taki gospodarstw około 50 hektarów, jakbym to nazwał. Najbardziej popularne.
No, także jak nic, tylko czekać, tak jak mówisz.
Nic, tylko czekać upragnionych kombajnów.
Dokładnie, tak jak i na poniedziałkowy vlog. O, pan Krzysiu przyjechał, pewnie zaraz do nas przyjdzie, także my będziemy kończyć. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, za ten poświęcony czas. Mam nadzieję, że was nie nudziliśmy. No i co, no widzicie, słyszymy się w następnym tygodniu, w kolejnym właśnie tutaj dokończającym nasze prace polowe, zielonkarskie.
Tak, usłyszycie na pewno więcej o każdym modelu z serii Kuboty M i serii MGX i serii M7. Naszej wisienki na torcie bym to tak nazwał, bo naszej nowości od marca.
No.
Także zapraszamy na poniedziałek.
Tak, no to dziękujemy za uwagę. Na razie, trzymajcie się, cześć!
Cześć!